Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Jeden z naszych znajomych ma hodowlę robaczków swoich czerwonych. Takie im zapewnia warunki, że robaczki się mnożą w ogromnych ilościach. I to są prawdziwe gnojaczki. Ale one to mają, <laughs> no, ile maluśkich. Dobra, a teraz troszeczkę tych większych.
Były.
Nie były, tylko są. W domowych warunkach. O, ale śliczne kluchy. Dbając odpowiednio o nie, możemy sobie stworzyć taką hodowlę. Czekajcie, bo mają ochronę przed zimnem. Tak?
Jak jeszcze raz.
Ta słoma chroniła je przed mrozami.
Ja. Ta ziemia, ziemia. Ta folia tych małych, te grubsze, prawdopodobnie to one poszły głębiej.
Czyli są niżej.
Są niżej, ale na dole już jest ziemia przerobiona tak, że się nadaje do ogrodu.
Mhm. Co trzeba robić, żeby mieć takie czerwone kluchy, co?
Przede wszystkim trzeba odpowiednie kawy.
Odpowiednio je karmić.
Przede wszystkim muszą być obierki z ziemniaków, z jabłek, jak widać, pomarańcze, cytryny, banany. Jest ich tutaj naprawdę sporo, one już były dane chłopakom do rozmnożenia. Jak między innymi.
Sam nieraz korzystałem z tych robaczków.
No te robaki to służą chłopakom na zawody.
Faktycznie, głównie na zawody.
Jest ich tutaj naprawdę mnogo.
Faktycznie, ale w ziemi pewnie na dole jest ich dużo, dużo więcej.
Jak?
Wie, tam na samym dole jest ich więcej, nie?
No, jest ziemia. Jest ziemia, która już jest przerobiona.
Jest ziemia. Zwykły domowy kompostownik.
Ale jest ich tutaj naprawdę.
Ale widoki. Tak jest. I one są naprawdę pochowane.
Ona, to wszystko chodzi.
Cały kompostownik żyje. I mówię następnego młodego, tak zwanego narybku, też jest mnogo.
I to jest parę minutka, dwie i one już się chowają. Także jest tego.
Cwaniary, ale są mniejsze, większe, wszystkie śliczne.
Wszystkie są.
Czyli to stąd są pobierane robaki na te zawody, które nasi członkowie wygrywają, tak?
Ta, o! I tu jest właśnie całe sedno tego wszystkiego. To jest właśnie, to są te robaki, które chłopaki na nich wygrywają.
No, pochowały się troszkę, ale mówię, ja sam wiem, bo nieraz brałem, to tu po prostu cały kompostownik żyje. Oprócz robaczków, tak jest, swojej hodowli, mamy też w teamie dziadka, który zajmuje się produkcją spławików. Są to wiślane dyski. Wykonuje je z balsy. Maluje sam. Zresztą widać. Wszystko wykonuje sam. Człowiek orkiestra. Nieraz łowiliśmy bardzo fajne spławiki. Dobra, mamy podzespoły, czyli produkt główny do robienia spławików balsa.
Tu jest gramaturgia spławików, które od tego rysujemy. Przykładowo tu jest 28 gram, tu jest 7.
I co? Przykładamy.
Przykładamy, rysujemy i obrabiamy na szlifierce.
Ok. Antenki też różnej grubości, tak? W zależności.
Dokładnie, to od wzroku chłopaków i tak dalej. Tu gramaturgie jakie tylko są, to sobie po prostu tak. Żeby powiększyć ten spławik do 14 cm, do 14 gram, rysujemy go markerem i po stronie zewnętrznej markerem ten i już nam wychodzi 16 gram. Także gramaturgii sobie można robić jakie tylko się chce.
Do tego jest drucik.
Do tego jest drucik, to jest drucik w tym momencie spawalniczy i to jest drut ze stali nierdzewnej.
Z tego powstają
Kile, tak.
kile spławików.
Jo.
I na górze antenka klasycznie, pyk.
No i na górze antenka i zajęcie takiego roboty, takiego spławiczka na gotowo, no to że po wyschnięciu farby cokolwiek innego, to gdzieś maksimum 40 minut.
Jedna sztuka.
Jedna sztuka.
40 minut. Ale satysfakcja?
Satysfakcja potężna, kurczę. To nie ma nic lepszego, jak się na swoje spławiki wygrywa zawody. Cieszy, cieszy, no bo pięknie pływają, także jest naprawdę
Tak jest. No nieraz w Elblągu, czy to w Ciechocinku na Wiśle. Zresztą bez różnicy, gdzie nieraz byliśmy, nieraz łowiliśmy.
dokładnie.
Antenki są zdejmowane po prostu z tych wymiennymi antenkami, także zakładamy na to kolor
Taki czy taki.
taki.
Decyzja należy do nas.
Dokładnie, oczywiście, że tak.
No i fajnie, czyli takim domowym sposobem mamy piękną hodowlę czerwonego robaka, gnojaka.
Tak. Produkcja spławików.
Produkcję spławików.
Yeah.
Co jeszcze robimy?
No co robimy? No, zdarza się jeszcze to, że kolega któryś połamie kij, trzeba też mu naprawić. Także no
A, to też trzeba wspomnieć. Człowiek orkiestra, dziadek.
dokładnie, ja.
Czyli wędki naprawisz, spławiki zrobisz, dziadek.
Dokładnie. Tak, tak.
Robaczków użyczysz.
Dokładnie. I niech się uczy młodzież, bo dziadek wiecznie żył nie będzie.
<laughs> Dobra, dziadzia, dziękujemy bardzo.
Yeah.
Taki krótki film, ale zawsze coś innego. Pozdrowieniami wędkarskimi. Narka.